Dzisiaj pokażę Ci, jak wyrównać opaleniznę w programie Photoshop. Zapraszam!
Wybierz narzędzie piórko P i zaznacz element do wyrównania. Następnie z warstw dopasowania wybierz krzywę. Krzywą RGB przeciągnij w dół. Jeśli jest potrzeba dopasowania koloru, edytuj kanały czerwony, zielony i niebieski. Dalej utwórz nową warstwę. Wybierz narzędzie pędzel korygujący J i usuń linię z twarzy. Następnie utwórz nową warstwę i zmień jej tryb na kolor. Wybierz narzędzie pędzel B i próbkując kolor skóry z Altem, maluj po miejscach, gdzie tego koloru brakuje. I gotowe! Dzięki za oglądanie. Zaobserwuj po więcej.